Planujemy, jeśli oczywiście pogoda dopisze, na razie, jak widać, pada śnieg, ale ten śnieg służy jedynie dla okoliczności przyrody, dla pięknego widoku, no bo i tak musimy śnieżyć sztucznie, więc myślę, że ruszymy w sobotę już z pierwszą trasą szkolną. Będą czynne już szkółki nasze, które tutaj pierwsze kroki pozwolą postawić narciarzom i snowboardzistom. Więc o 11 w sobotę zaczynamy sezon oficjalnie. Mamy wielu pytań od narciarzy, wielu ludzi dzwoni, dużo gości będziemy prawdopodobnie mieli w tym roku tutaj z Litwy, bo przeważająca część telefonów właśnie pochodzi z Litwy. Więcej instruktorów, trochę, że tak powiem, więcej sprzętu, dobrego sprzętu mamy w naszych wypożyczalniach, także serdecznie zapraszamy. No. Cenowo, w związku z tym, co się dzieje przede wszystkim z nośnikami energii, no śnieżenie stoków to przede wszystkim prąd. A prąd, wiadomo, jest sytuacja znana wszędzie, we wszystkich instytucjach i prywatnych, i państwowych, więc cena prądu spowodowała, że ceny wzrosły o kilkanaście procent, ale zaznaczam tylko kilkanaście procent względem zeszłego roku. Zeszły sezon zaliczamy do sezonów udanych. Życzylibyśmy sobie, żeby ten był przynajmniej taki albo nawet lepszy.